Wydałem książkę. Oh, yeah! Brzmi fantastycznie. Wydałem książkę i powiem państwu szczerze, że kredyt, który musiałem zaciągnąć, żeby sobie wydać książkę, będę spłacał przez najbliższe tam trzy i pół roku, ale warto było. Naprawdę warto było wydać książkę. Warto było wydać książkę, żeby móc stanąć przed państwem, przed kamerami i powiedzieć właśnie, wow, wydałem książkę, jak człowiek rośnie. Książka nazywa się No i pogadali. To nie jest powieść, to nie są wybitne wiersze, to nie jest poezja, to nie są opowiadania, nawet to jest zbiór wywiadów. No ale książka z koleżankami, z kolegami z pracy, tam ze szkła kontaktowego. Można sobie sprawdzić, można sobie kupić, że nie kłamię, to będzie mi bardzo miło. Mam od egzemplarza całe, kurwa, złoty siedemdziesiąt, więc nie ma żadnej różnicy, czy kupicie, czy nie kupicie, no, ale będzie mi po prostu miło. Natomiast jest drugi moment, dla którego warto wydawać książkę. To jest ten moment, kiedy dzwoni do ciebie wydawnictwo i mówi, panie Tomaszu, może, może pan sobie do nas przyjechać i odebrać wydrukowany egzemplarz pańskiej książki. Słuchajcie, to jest jak, jak, nie wiem, jak trzymanie noworodka. To, to, to jest jak, jak orgazm. Trzymasz te gorące dzieło prosto z drukarni, głaszczesz, mm, całujesz po okładce, jesteś z siebie dumny. Powiem szczerze, mi odwaliło. Mi przez trzy dni odwa- odwaliło źle. Użyję terminologii stand-uperskiej. Mi, kurwa, odjebało. Po prostu. Przez trzy dni byłem najgorszym typem na kuli ziemskiej, co musiała znosić moja żona, kochana kobieta, z którą jesteśmy od dwudziestu lat. Ja do niej mówiłem teksty pod tytułem Nałóż mi niewiasto na plecy płaszcz Norwida. O Jezu! To straszne! Eee, jak można? Ale po trzech dniach mi przeszło. Zapytacie, co się stało po trzech dniach. Otóż po trzech dniach najgłupszy pomysł do głowy, jaki mógł się mi przydarzyć, trafił, trafił mi do głowy, jaki, mógł się, jaki mogłem wymyślić. Coś najgłupszego. Otóż mówię, no trzy dni minęły, prawda, kiedy już moja książka, no i pogadali, jest tam na rynku wydawniczym, można ją sobie kupić, prawda? Czas, kurwa, sprawdzić listę bestsellerów. No. Moja pozycja po trzech dniach zameldowała się, kurwa, na zaszczytnym dziewięćdziesiątym piątym miejscu. Ja mówię, ja pierdzielę, no dramat. Ale mówię, przynajmniej sprawdzę. Żeby się pogrążył, mówię, przynajmniej sprawdzę, kogo wyprzedziłem, kto jest na dziewięćdziesiątym szóstym, a kogo muszę gonić, kto jest na dziewięćdziesiątym czwartym. I w swoim narcyzmie twórczym mówię, no nie wiem, to jestem gdzieś obok Czechowa, może, nie wiem, jestem tuż pod Szekspirem, no może, nie wiem, Dostojewski gdzieś tam w pobliżu się na tej liście krąży. Nie. Byłoby zbyt pięknie. Otóż wyprzedziłem pozycję o jeden. Na dziewięćdziesiątym szóstym miejscu była wybitna twórczość literacka pod tytułem, i to nie jest żart, Pucio chce siusiu, przygoda z pieluchą.
Bardzo śmieszne, naprawdę, bardzo państwu dziękuję za, za, za tę reakcję. Mhm, super. Nie było mi do śmiechu. Ale mówię, zobaczę, Pucia pokonaliśmy, okej, nie jest najgorzej. Natomiast kogo trzeba gonić? Kto jest na miejscu numer dziewięćdziesiąt cztery? I na miejscu numer dziewięćdziesiąt cztery, nie uwierzycie, ja nie wierzyłem do tego momentu, dopóki nie sprawdziłem, że tego typu literatura w ogóle, kurwa, istnieje. A oni są i w dodatku są nade mną, co prawda pozycje nade mną, ale są. I tu uwaga. czterysta pięćdziesiąt ściegów ręcznych i podtytuł Zaszalej z własnym kłębkiem.
Comedy Club. Nowe odcinki w sobotę i niedzielę o dwudziestej drugiej w Comedy Central.